Podłączyli mu do głowy dwieście pięćdziesiąt sześć elektrod i za nie mówili. Na instrumentach pomiarowych zabrakło skali. Jest rok dwa tysiące drugi, Uniwersytet Wisconsin. Neurobiolog Richard Davidson bada szalenie ciekawy przypadek Matthieu Ricarda. Po opublikowaniu tych badań zresztą okrzykniętego przez media najszczęśliwszym człowiekiem świata. Dziś odcinek o medytacji, modlitwie czy jakkolwiek tego nie nazwać. Temat jest arcyciekawy, bo neurolodzy w swoim głodzie wiedzy podłączyli do E E G kogo popadło, siostry zakonne, hinduskich ascetów, a nawet, i tu nie ma przesady, martwych mnichów buddyjskich. Jak to martwych, zapytasz? Ano takich, którzy medytując umarli i no właśnie, i wymykają się naszemu rozumieniu świata. Pytanie brzmi dlaczego? Dlaczego ludzie w tak różnych miejscach i różnych epokach, od mroźnego Tybetu przez Bliski Wschód, Amerykę Południową, aż po gorący Egipt, niezależnie od siebie wypracowali niemal identyczne techniki? Skąd wiedzieli, jak wpływać na mózg, skoro nie mieli pojęcia o istnieniu neuronów, synaps czy neuroprzekaźników? Czy medytacja i modlitwa to tylko kulturowe rytuały, czy precyzyjnie zaprojektowane działania mające wywołać konkretne efekty? Czy to jakiś biochemiczny wytrych, który nauka dopiero uczy się obsługiwać? Za wszelkie pomysły na odcinki dziękuję, zresztą ten powstał właśnie na waszą prośbę. Ja się nazywam Karol Bielski, to jest Odwrócona Lekcja. Zaczynamy. Rozdział pierwszy. Najszczęśliwszy człowiek. Richard Davidson, szef laboratorium, widział już tysiące skanów mózgów, ale to, co pokazało to konkretne badanie, było anomalią. Do aparatury podpięto Matthieu Ricarda, który był naukowcem, zajmował się genetyką molekularną w Instytucie Pasteura. Pracował zresztą pod okiem noblisty François Jacoba. Generalnie facet uprawiał naukę przez duże N. No i rzucił to, by zostać buddyjskim mnichem. Żeby było ciekawiej, trafił pod skrzydła największych mistrzów epoki, których nazwisk nawet nie będę próbował kaleczyć. Wygląda na to, że jak się od kogoś uczył, to zawsze wybierał najwybitniejszych w danej dziedzinie. Przez trzydzieści lat żył w surowych warunkach, przestrzegał surowych reguł i trenował umysł medytacją. No więc gdy w dwa tysiące drugim okablowano jego gładko wygoloną głowę i podłączono maszyny, zarejestrowano niespotykaną aktywność lewej półkuli kory przedczołowej. Kiedy mówię niespotykaną, mam na myśli nigdy wcześniej nieobserwowaną u żadnego człowieka. A dlaczego to ciekawe? Bo lewa półkula tejże kory jest uważana za istotny obszar w odczuwaniu pozytywnych emocji, odczuwaniu entuzjazmu i takiego życiowego napędu, coś w rodzaju mózgowego centrum dobrostanu, w przeciwieństwie do prawej półkuli kory przedczołowej, która uaktywnia się w stresie, depresji, w stanach lękowych, jest bardzo aktywna we wszelkich mechanizmach unikania. U zdrowego człowieka te dwa ośrodki Współistnieją w pewnej równowadze od czasem słońce, czasem deszcz. Mathieu nie był po prostu zadowolony, on promieniował dobrymi emocjami, ale tu nie chodzi o deklarację gościa w pomarańczowym prześcieradle. Ta część jego mózgu była fizycznie grubsza, o większej gęstości istoty szarej zbudowanej z ciał neuronów, a co za tym idzie ze zwiększoną ilością połączeń między tymi neuronami. To jeden z najmocniej przemawiających do wyobraźni dowodów neuroplastyczności mózgu, a więc zdolności do jego przebudowy pod wpływem bodźców płynących ze świata. No w tym momencie chyba bodźców płynących z wnętrza. Niespecjalnie przepadam za analogią mózgu jako mięśnia, ale tu pasuje doskonale. Tak jak po wielu latach treningu zmieniają się proporcje ciała, tak u niego zmieniły się proporcje poszczególnych obszarów mózgu. A co takiego trenował, że tak przypakował konkretną część mózgu? Otóż była to tak zwana medytacja metta, czyli medytacja miłującej dobroci i współczucia. Kilka godzin dziennie, bardzo intensywnie współczuł i miłował. Żeby nie było, że spłycam temat. To bardzo wymagająca praktyka. To nie jest takie rozmarzenie się czy pasywne czekanie na lepszy nastrój. Wyobraźcie sobie, że Ricard siedział w swojej celi czy tam jaskini i celowo, z ogromnym wysiłkiem generował stan totalnej życzliwości wobec każdej żywej istoty. Dla układu nerwowego to była praca na wysokich obrotach, a nie medytacja z gatunku zamknij oczy i o niczym nie myśl. I tu dochodzimy do tego ważnego pytania. Czy on po prostu może wygrał na loterii genetycznej? Davidson sprawdzał to, badając też innych mnichów oraz grupę nowicjuszy. Wynik był jednoznaczny. Zmiany w mózgu były wprost proporcjonalne do liczby godzin spędzonych na tej medytacji. Im więcej przebiegu, tym grubsza kora. To nie była cecha odziedziczona po przodkach. To efekt tysięcy godzin powtarzalnego treningu, no jak na siłowni. Zatem subiektywne poczucie szczęścia okazało się nie losem na loterii, ale konkretną umiejętnością, którą można trenować i osiągnąć w niej mistrzostwo. Niestety większość z nas nie ma trzydziestu lat na siedzenie w himalajskiej jaskini. Pytanie więc brzmi, czy te mechanizmy działają też w codzienności, czy te wszystkie rytuały, które ludzkość uprawia od wieków, od różańca po mantry, to jakaś skostniała tradycja? Rozdział drugi. Różaniec i mantra. Często myślimy o medytacji i modlitwie jako o sprawach czysto duchowych. Ale co jeśli powiem wam, że te rytuały, zarówno chrześcijańskie, jak i wschodnie, są w rzeczywistości precyzyjnymi narzędziami do regulacji naszej fizjologii? Przenieśmy się do Włoch. Naukowcy z Uniwersytetu w Pawii oraz badacze z Oksfordu postanowili sprawdzić coś absolutnie niezwykłego. Wzięli pod lupę dwie, wydawałoby się odległe od siebie praktyki. Odmawianie katolickiego różańca Ave Maria, koniecznie po łacinie, oraz recytację buddyjskiej mantry Om Mani Padme Om.
Kogo badali? Ani to nie byli mnisi, którzy spędzali życie w klasztorach jak w poprzednim rozdziale. Do eksperymentu zaproszono dwudziestu trzech zwykłych, zdrowych dorosłych, szesnastu mężczyzn i siedem kobiet. Średnia wieku to trzydzieści cztery lata. Co istotne, osoby te nie miały wcześniej żadnego doświadczenia z medytacją czy jogą. Kiedy badani recytowali Ave Maria w tradycyjnej formie z podziałem na role kapłana i wiernych oraz kiedy recytowali buddyjską mantrę, działo się coś bardzo ciekawego z czasem. Okazało się, że w obu przypadkach bez żadnego treningu czy patrzenia na zegarek pełen cykl recytacji trwał niemal idealnie dziesięć sekund. Dlaczego to ważne? I tu wchodzi ta twarda biologia. Nasz układ krążenia ma swój własny wewnętrzny rytm zwany falami Mayera. Trwa on niemal dokładnie dziesięć sekund. Te naturalne wahania ciśnienia, które pulsowały w ciałach naszych przodków na długo zanim wymyśliliśmy kardiologię. I teraz uważaj, kiedy recytujesz Ave Maria lub mantrę, twój oddech zwalnia do sześciu cykli na minutę, czyli jednego oddechu na dziesięć sekund. Fizjologiczny strzał w dziesiątkę. Oddech i ciśnienie krwi zaczynają płynąć w tym samym rytmie. Wrażliwość receptorów regulujących ciśnienie rośnie. Serce pracuje oszczędniej, a krew jest lepiej natleniona. To nie tylko relaks, to wejście organizmu w stan najwyższej wydajności przy najniższym koszcie. Nic dziwnego, że organizm nagradza się za takie zachowanie lepszym samopoczuciem. Co ciekawe, swobodna rozmowa czy nieskoordynowane oddychanie nie dawały takich rezultatów. Istotny był ten konkretny, rytmiczny wzorzec. Autorzy badania stawiają fascynującą hipotezę. Różaniec mógł trafić do Europy dzięki krzyżowcom, którzy przejęli ten zwyczaj od Arabów, a ci z kolei mogli inspirować się mnichami tybetańskimi czy mistrzami jogi z Indii. W czasach przed wynalezieniem zegarków i stoperów ludzie potrzebowali narzędzia, by utrzymać zdrowy rytm. Różaniec czy sznury modlitewne pełniły więc rolę nie tylko religijną, ale były narzędziem zdrowotnym. Formuły te ewoluowały przez wieki, aż dostroiły się do naszej fizjologii, dając modlącym poczucie fizycznego błogostanu, a to z kolei wzmacniało tą duchową stronę tych praktyk, dając poczucie jakiejś boskiej interwencji, spłynięcia boskiego spokoju. Niesamowite. Rozdział trzeci. Kiedy znika ja. Zostawmy kardiologię i wracamy do neurologii. Tym razem jednak nie szukamy szczęścia, szukamy momentu, w którym człowiek przestaje doświadczać siebie jako oddzielnego bytu. Na Uniwersytecie Pensylwanii neurobiolog Andrew Newberg postanowił zbadać coś, co przez wieki należało wyłącznie do języka mistyki. Doświadczenie zjednoczenia, utraty granic między mną a resztą świata. Do laboratorium zaproszono siostry zakonne praktykujące modlitwę kontemplacyjną. Były to osoby z wieloletnim doświadczeniem, zdolne do wejścia w bardzo głęboki stan skupienia, bez rozpraszania się zewnętrznymi bodźcami.
Metodologia była pomysłowa, ale daleka od idealnej. Zakonnice same sygnalizowały moment, w którym według ich subiektywnego odczucia modlitwa osiągała punkt kulminacyjny. Wtedy badacze wstrzykiwali im znacznik radioaktywny używany w badaniu tak zwanym SPECT. Dzięki temu można było dokładnie prześledzić ślad przepływu krwi w mózgu w trakcie trwania tego stanu, tego najwyższego stanu skupienia. Kiedy obraz został przeanalizowany, uwagę badaczy przyciągnął jeden obszar. Tylna część płata ciemieniowego. To część mózgu odpowiedzialna za orientację przestrzenną i za poczucie granic własnego ciała. W stanie głębokiej modlitwy aktywność tego obszaru była wyraźnie obniżona. Mózg otrzymywał mniej informacji o tym, gdzie kończy się ja, a zaczyna reszta świata. Efekt był zgodny z relacjami badanych sióstr. Uczucie rozpuszczenia się, zjednoczenia, utraty siebie nie było metaforą, było bezpośrednią konsekwencją tego, że mózg na chwilę przestawał konstruować granice, bo aktywność tego obszaru była obniżona, co znalazło odzwierciedlenie w mniejszym przepływie krwi. Dla neuronauki był to przykład chwilowej dezintegracji sieci odpowiedzialnych za poczucie tożsamości, a dla sióstr była to doświadczenie obecności Boga. W sumie nieważne, kto ma rację, ważne, że dostrzegliśmy, iż mistyczne doświadczenia czy nadnaturalne stany mogą mieć swoje korzenie w biologii. Ktoś inny mógłby powiedzieć, że korzenie biologii mają swoje korzenie w bóstwie. I to też spoko. Rozdział czwarty. Medytacja a modlitwa. No dobrze, ale czy modlitwa i medytacja to w rzeczywistości to samo? Dla obserwatora z boku, no w sumie tak, siedzisz w ciszy, masz zamknięte oczy, ale dla skanera funkcjonalnego rezonansu magnetycznego to jednak inne światy. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Aarhus w Danii pokazały bardzo fascynujące rzeczy. Kiedy badano osoby modlące się, w ich mózgach rozświetlały się obszary, które normalnie aktywujemy podczas rozmowy. Konkretnie aktywowała się kora przedczołowa i płaty skroniowe, to te części mózgu, które starają się zrozumieć intencje, emocje i myśli drugiej osoby. A zatem dla mózgu modlitwa nie jest monologiem, to interakcja społeczna. Kiedy się modlisz, twój mózg biologicznie zachowuje się, jakbyśmy siedzieli z kimś przy kawie. Z medytacją, taką jak u Ricarda, jest nieco inaczej. Tam kora odpowiedzialna za język i relacje społeczne milczy, zamiast tego płoną ośrodki uwagi i kontroli wykonawczej. Medytacja to dla mózgu raczej trening, sport, taka czysta koncentracja, a modlitwa to z kolei relacja. I to ma kolosalne skutki chemiczne. Modlitwa poprzez ten aspekt relacyjny może uwalniać oksytocynę, hormon więzi i bezpieczeństwa. To dlatego po głębokiej modlitwie ludzie czują się zaopiekowani, tacy mniej samotni, choć warto uczciwie zaznaczyć, że mechanizmy tego procesu są nadal badane i nie wszystkie szczegóły są jasne. Jakby tego było mało, modlitwa zrytualizowana, a więc odmawianie znanych modlitw, wygląda pod rezonansem bardziej jak medytacja niż modlitwa osobista. Zatem mniej jest aktywności społecznych, mniej oksytocyny, ale więcej uważności. Dwie różne drogi, dwa różne mechanizmy, ale ten sam cel.
Wyciągnąć nas z trybu przetrwania i lęku i obniżyć poziom stresu. Wyćwiczyć koncentrację, bo z koncentracją jest ostatnio nie najlepiej. Rozdział piąty. Uwaga. Często słyszymy w mediach, że nasz czas koncentracji spadł do ośmiu sekund i jesteśmy pod tym względem gorsi od złotej rybki. Nie no, spokojnie, to są mity. Rybki mają się świetnie, a ludzka uwaga ma się nieco lepiej. Doktor Gloria Mark z University of California, która bada to zjawisko od dwudziestu lat, publikuje raporty, które mimo wszystko mrożą krew w żyłach. W dwa tysiące czwartym roku, kiedy wchodziły pierwsze social media, mierzony czas skupienia na jednym obiekcie na ekranie wynosił średnio sto pięćdziesiąt sekund, dwie i pół minuty. W dwa tysiące dwunastym siedemdziesiąt pięć sekund, a w najnowszych badaniach z ostatnich lat średni czas skupienia to czterdzieści siedem sekund. No trend jest dosyć jednoznaczny. Żyjemy w stanie, który neurobiolodzy nazywają ciągłą częściową uwagą. Nasz mózg jest jak przeglądarka z otwartymi pięćdziesięcioma kartami naraz. Każde powiadomienie, każdy ping z telefonu dla mózgu wyrzut dopaminy, który tresuje nas, byśmy co chwilę szukali bodźców. Problem w tym, że to nas biologicznie wykańcza. Przełączanie się między zadaniami, tak zwany task switching, generuje duże koszty energetyczne. Czujemy się zmęczeni, mimo że nic nie robimy. Problem z rozproszoną uwagą polega na tym, że mózg utknął w takiej pętli. Kiedy nie jesteśmy na niczym skupieni, włącza się tak zwane D M N, Default Mode Network, sieć aktywności spoczynkowej. To ona odpowiada za mielenie myśli, analizowanie przeszłości, planowanie zakupów czy lęki o przyszłość. To takie rozbiegane myśli, bardzo energochłonne, to taki kosztowny tryb pracy mózgu. Medytacja i modlitwa to świadome przełączanie mózgu na C E N, Central Executive Network, sieć centralnego zarządzania. Oto co konkretnie dzieje się podczas tego treningu. Hamowanie reakcji. Za każdym razem, gdy czujesz impuls, by na przykład sprawdzić telefon, a tego nie robisz, twoja kora przedczołowa wysyła sygnał hamujący. To jest dosłownie skurcz mięśnia wolnej woli. Detekcja błędu. Kiedy podczas medytacji zorientujesz się, że odpływasz myślami, aktywuje się przedni zakręt obręczy, to twój wewnętrzny monitor błędów. U medytujących ten obszar jest fizycznie gęstszy. Oni szybciej zauważają, że tracą czas. Po trzecie, powrót do celu. Świadome przekierowanie uwagi z powrotem na oddech lub słowa modlitwy to praca grzbietowo-bocznej kory przedczołowej. U osób, które nie trenują, te przełączenia są powolne i kosztowne. Mózg rozgrzewa się do pracy kilka minut, a potem zostaje wybity z rytmu przez jedną sekundę powiadomienia. U praktykujących te sieci są wyćwiczone. Potrafią utrzymać aktywność C E N przez godziny, całkowicie wyciszając szumy generowane przez D M N. Dzięki temu nie marnują energii na zbędne procesy w tle. Rozdział szósty. Fabryka wewnętrznego spokoju.
Zanim przejdziemy do najciekawszego rozdziału, musimy zrozumieć jedną rzecz. Te wszystkie oddechy, rytmy, praktyki to nie jest metafora, to regulacja ogromnej fabryki chemicznej, którą nosimy między uszami. Kiedy Matthieu Ricard medytuje nad współczuciem, a starsza pani w kościele przesuwa paciorki różańca, w ich mózgach uruchamiają się precyzyjnie regulowane procesy biochemiczne. Organizmy zaczynają produkować koktajl substancji, które nie są do kupienia w żadnej aptece. Po pierwsze GABA, główny neurochemiczny hamulec układu nerwowego. Badania pokazują, że praktyki medytacyjne i regulacja oddechu mogą istotnie zwiększyć aktywność układu GABA. W praktyce oznacza to, że układ nerwowy przestaje być w stanie gotowości. Napięcie opada, a ciało wychodzi z trybu alarmowego. Po drugie, układ regulujący nastrój i motywację. Medytacja, głęboka modlitwa aktywują systemy nagrody, ale uwaga, nie w sposób gwałtowny czy uzależniający. To nie jest haj znany z używek czy mediów społecznościowych. To stabilny stan podwyższonego dobrostanu, który neuronauka opisuje jako zwiększoną równowagę między pobudzeniem a kontrolą. Dlatego Ricard w skanerze nie wyglądał na znudzonego ani odłączonego. Jego mózg funkcjonował w wyjątkowo spójnym, uporządkowanym stanie. I wreszcie po trzecie kortyzol, a właściwie zmiany sposobu reagowania na stres. Regularna praktyka nie wyłącza produkcji hormonów stresu. Ona sprawia, że organizm przestaje reagować pożarem na każdą trudność. Korki, maile od szefa, codzienne konflikty przestają być interpretowane jak atak drapieżnika. Układ stresu staje się mniej reaktywny i bardziej selektywny. Znaczy, zaczynamy decydować, czym się stresować. To właśnie jest ten biologiczny wytrych, o którym wspominaliśmy na początku. Każdy z nas ma w głowie w pełni wyposażone laboratorium, ale większość z nas nie nauczyła się z niego korzystać. A instrukcja obsługi, jak się okazuje, od tysięcy lat była zapisana w praktykach i rytuałach, które przez wieki interpretowaliśmy wyłącznie w kluczu duchowym czy religijnym. Rozdział piąty. Mnich Schrödingera. Zjawisko, o którym za chwilę powiemy, wymyka się współczesnej biologii i rzuca rękawice definicji śmierci, jaką znamy z podręczników. Od ponad dekady specjalny zespół złożony z neurologów, kardiologów i patologów sądowych głowi się nad wyjaśnieniem pewnego fenomenu. Jak do tej pory, no niestety, niewiele. Mowa o tybetańskim zjawisku Tukdam, w którym zaawansowani, praktykujący buddyzm trwają w najgłębszym stanie medytacji aż do momentu śmierci. I co najbardziej niewiarygodne, również po niej. W świecie zachodnim śmierć to wydarzenie punktowe. Ustanie oddechu, brak tętna, śmierć mózgu, koniec. Jednak w przypadku Tukdam, po śmierci klinicznej, stwierdzonej z całą pewnością przez lekarzy medycyny, biologia przechodzi w jakiś taki dziwny tryb pauzy. Przez dni, a nawet tygodnie ciało nie wykazuje najmniejszych oznak rozkładu.
Osoba w stanie Tukdam często pozostaje w wyprostowanej, tradycyjnej pozycji medytacyjnej, w której nastąpił zgon. Obserwatorzy mają wrażenie, jakby mnich po prostu zasnął lub był w transie. Nie występuje stężenie pośmiertne, skóra nie staje się blada ani sina, z ust nie wydobywa się charakterystyczny zapach rozkładu, ciało pozostaje elastyczne i świeże, jakby procesy gnilne zostały zablokowane. Ważnym i najbardziej tajemniczym elementem, o którym donoszą świadkowie, zarówno Tybetańczycy, jak i niektórzy zachodni badacze, jest utrzymywanie się ciepła w okolicach serca. Mimo że reszta kończyn jest lodowata, tu nauka zderza się z murem. Dotykając klatki piersiowej tego mnicha, świadkowie czują wyraźną energię, ciepło. David Perlman, neurobiolog biorący udział w badaniach, zauważył, że kamery termowizyjne nie rejestrują tego ciepła. Dla aparatury ciało było jednolicie zimne, to znaczy zero stopni różnicy między klatką piersiową a resztą ciała, podczas gdy ludzie fizycznie je wyczuwali, przynajmniej tak twierdzą. Perlman sugeruje, że tradycja tybetańska nie mówi o cieple w sensie fizycznym, jako o promieniowaniu, lecz o doświadczeniu ciepła. No i tu rodzi się pytanie, czy czujemy coś, co faktycznie tam jest? Czy nasze zmysły reagują na coś, czego fizyka jeszcze nie umie nazwać? A może to po prostu potężna sugestia? Badania nad Tukdam to logistyczne wyzwanie. Naukowcy z Center of Health Minds pod wodzą Richarda Davidsona od lat podróżują do Indii z walizkami pełnymi elektrod, starając się uchwycić moment tego przejścia. Pomimo podłączenia czułych aparatów E E G do głów zmarłych mnichów, mózgi nie wykazują aktywności elektrycznej. Dla nauki no to stan śmierci mózgowej, a jednak ciało nie niszczeje. Paradoks. Naukowcy badają krew, badają florę bakteryjną. W normalnych warunkach bakterie jelitowe zaczynają zjadać organizm od środka zaraz po śmierci. W Tukdam ten proces staje się jakby wstrzymany. Co trzyma bakterie w ryzach, skoro układ odpornościowy teoretycznie już nie działa? To jedna z największych zagadek. Stan Tukdam nie trwa wiecznie. Moment, w którym najsubtelniejsza świadomość, tak jak to nazywają mnisi, ostatecznie opuszcza ciało, jest dla otoczenia jasny i odczuwalny. Tradycyjnie mówi się o znaku, na przykład pochyleniu ciała, opadnięciu ciała czy pojawiania się płynu z nozdrzy. No i wtedy biologia bardzo gwałtownie wraca. W ciągu kilku godzin ciało traci te wszystkie swoje cechy, pojawia się zapach śmierci, procesy gnilne, które były wstrzymane. Trochę jakby czas, który został, nie wiem, zatrzymany przez medytację, upomniał się o wyrównanie rachunków. Dlaczego to jest takie trudne? Bo zmusza nas do wyjścia poza bezpieczny schemat zero-jedynkowy, żywy czy martwy. Tytułowy mnich Schrödingera znajduje się w obu stanach jednocześnie. Dla medycyny, tej naszej, jest to zagadka. Dla tybetańskiej najwyższy dowód na to, że umysł ma władzę nad materią, nawet gdy serce przestaje bić. Dla mnie temat jest o tyle trudny, że uświadamia, jak mało wiemy, stajemy z najnowocześniejszymi skanerami przed człowiekiem siedzącym w ciszy i jedyne, co możemy zrobić, to przyznać, że Nie wiemy. A może po prostu nie potrafimy tego zmierzyć. Może po prostu nasza aparatura jest jeszcze za mało czuła. Czas pokaże. Bardzo jestem ciekaw. Rozdział siódmy. Warto czy nie warto? Po tym wszystkim, co usłyszeliśmy, pozostaje najważniejsze pytanie. No, czy warto? Czy w świecie, w którym średni czas skupienia na jednym obiekcie już wynosi mniej niż minutę, powinniśmy szukać ratunku w technikach sprzed tysięcy lat? Czy mamy czas na bycie <laughs> mnichem, kiedy nasze telefony co chwilę domagają się uwagi? Żyjemy w epoce, którą można nazwać wielkim rozproszeniem. Nasza uwaga stała się najcenniejszą walutą, zresztą o którą biją się najpotężniejsze algorytmy świata. Każdy ping powiadomienia to małe włamanie do mózgu, które zmusza do przełączania zadań, generuje koszty energetyczne, jakiego nasi przodkowie nie znali. W tym kontekście medytacja czy głęboka modlitwa przestają być tylko wyborem religijnym bądź filozoficznym, stają się higieną układu nerwowego. Trochę tak jak sto lat temu ludzkość uczyła się, że warto myć ręce, by uniknąć bakterii, chyba dziś powinniśmy nauczyć się, <laughs> duży cudzysłów, myć nasze układy nerwowe z informacyjnego szumu. No warto trenować, ale nie dlatego, że wszyscy musimy zostać najszczęśliwszymi ludźmi na świecie, choć byłoby miło. Warto to robić z trzech, moim zdaniem bardzo pragmatycznych powodów. Po pierwsze, odzyskanie steru. Każda minuta medytacji to trening kory przedczołowej. Budowanie siły, by powiedzieć nie impulsowi, który chcecie oderwać od pracy, od bliskiej osoby, od odpoczynku. To powrót do roli kapitana na tym statku. Po drugie, odporność na pożary. Jak widzieliśmy w przypadku fabryki biochemicznej, trening uważności nie sprawia, że problemy znikną. Sprawia, że organizm przestaje reagować na maila od szefa tak, jakby gonił cię tygrys. To oszczędzanie naszego serca, oszczędzanie naszego układu krążenia. No i głębia doświadczenia. Kiedy mózg przestaje mielić przeszłość czy przyszłość, zaczynamy faktycznie być tam, gdzie jest nasze ciało. To właśnie ta mityczna obecność, która sprawia, że kawa smakuje lepiej, a rozmowa z drugim człowiekiem staje się wymianą, a nie tylko czekaniem na swoją kolej do mówienia. Zaczęliśmy od szczęśliwego mnicha. Skończyliśmy na stanie Tukdam, gdzie nawet śmierć wydaje się mieć inne zasady. Cała ta podróż pokazuje, że człowiek posiada wbudowany system regulacji, którego instrukcja obsługi została zapisana w rytuałach niemal wszystkich kultur świata. Nie musimy lecieć do Tybetu ani zamykać się w klasztorach. Naszym laboratorium jest nasz oddech i nasza uważność, a stawką jest codzienne samopoczucie. Nauka dopiero uczy się obsługi tych wytrychów, ale my możemy zacząć używać już ich teraz, bo w świecie, który chce nas rozpraszać, umiejętność powrotu jest najzdrowszym aktem buntu, na jaki możemy się zdobyć. Dziękuję za tę wspólną lekcję. To, że zostaliście ze mną do końca, jest najwyższym dowodem uznania dla mojej pracy. Życzę wam spokoju, uważności i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do następnego razu.